Hejka moi kochani, witam Was w kolejnym vlogu, ponieważ wczoraj mi powiedzieliście, że tak lubicie vlogi, w ogóle ogólnie nie wczoraj, tylko cały czas mówicie, że lubicie vlogi, a mi się wydaje, że ja tych vlogów naprawdę robię dużo. Jest po dziewiątej. Mm. Kończę pić herbatę i dosłownie za um, minut kilka wychodzę, ponieważ mam e, tramwaj e, za chwilę. I przyszłam się tylko z Wami e, przywitać. E, idę na uczelnię i powiem Wam, że tak mi się dzisiaj nie chciało wstać, ponieważ wczoraj e, wróciłam e, dosyć późno tutaj do, e, do siebie i zanim się położyłam, zanim wszystko, to e, tak zeszło. I tylko Wam szybko pokażę, co mam na sobie. Ubieram e, płaszcz i lecę. I powiem Wam, że zawsze mm, za oknem, jak gdyby mam drzewa i nigdy nie widzę, ani w ogóle nie słyszę, czy pada deszcz. I pamiętam, że kiedyś padał tak mocno deszcz i ja wyszłam i nawet nie wiedziałam, że pada deszcz, więc musiałam się wracać i się przebierać. I teraz tak patrzę, wsłuchuję się, ale no chyba nie pada, choć e, pogoda nie jest w ogóle zachęcająca, jest szaro i brzydko. Dobra, pokażę Wam, <laughs> co mam na sobie. Nie wiem, czy to się e, wyostrzy, czy nie. E, aczkolwiek mam na sobie te swoje białe spodnie, moje ulubione spodnie, no i sweter, który mam, em, który mam ten nowy ze Stradivariusa, bo wczoraj pytaliście mnie we vlogu, skąd jest ten sweter, tak więc on jest ze Stradivariusa i są różne kolory. A jeśli chodzi o buty, muszę zobaczyć, czy będziecie widzieć. Chyba tak, to buty są z Wojasa, te nowe. Teraz ja je tak naprawdę do, do wszystkiego ubieram, bo taka pogoda po prostu, że one pasują. I biorę ze sobą swój, swój worek. O, proszę bardzo. Rzadko go noszę i dzisiaj w końcu go użyję, ale ciężki jest, trochę tam tego napakowałam, bo, bo woda, portfel, a sam portfel już jest ciężki, więc, e, więc tak, dobra. E, nie, nie rozgaduję się, bo mam dosłownie sześć minut na, na wyjście, a muszę jeszcze tutaj troszeczkę ogarnąć. E, lecę i odezwę się później. Moi kochani, właśnie wróciłam z uczelni. Jest godzina trzynasta dwadzieścia i dosłownie dopiero weszłam do, do pokoju, także, także tak. Muszę, muszę się rozebrać, no bo wiadomo, jak dopiero wróciłam. Powiem Wam, że pogoda jest taka, chłodno jest, naprawdę chłodno i dzisiaj jest tak wyjątkowo ponuro i w ogóle bardzo, bardzo smutno, ale co Wam chciałam powiedzieć, bo, bo pewnie zapomnę, jak to ja. No przede wszystkim chciałam Wam podziękować za tak pozytywny odbiór ogólnie filmów, jak i mojego kanału w ostatnim czasie. Zasypujecie mnie komentarzami. Ja wczoraj już nadrobiłam te wszystkie komentarze, ale dzisiaj jak byłam na uczelni, to widziałam, że znowu jakieś tam nowe doszły, więc, <laughs> więc znowu będę musiała nadrobić, ale to pewnie, to pewnie wieczorem.
Więc naprawdę jestem bardzo, no bardzo, bardzo mile zaskoczona, jak w ogóle Wy mnie odbieracie, bo to takie, no, pozytywne jest, bardzo, bardzo pozytywne. Więc tak mój dzień się dzisiaj ma. Tak nawet spoko. Powiem Wam, że pierwszy dzień, ale taki, taki spokojny na uczelni, taki naprawdę w porządku. I chciałam Wam powiedzieć, pokazywałam Wam wczoraj te szampony i odżywki, a czy szampon i odżywkę. Garnier, Garnier, to jest ten taki różowy, nie wiem jak on się nazywa, i odżywkę z Ultra Dew. No po prostu włosy wczoraj nie były myte, przedwczoraj, bo ja myję co dwa dni i zobaczcie, nawet nie mam suchego szamponu, po prostu rewelacja, rewelacja, no. Szampon i odżywka cudo, tylko że trochę mnie nie pasuje to, że ten szampon jest z S L S-ami i tam nie ma za bardzo dobrego składu naturalnego, więc to takie jest trochę dla mnie... Sorry, że tak hałasuję, chcę zdjąć podnóżki z wózka, bo mam mały pokój, po prostu jak te podnóżki wystają mi, to ja um, ogranicza swobodę moich um, ruchów. I tak, i co ja mówiłam przed chwilą? Aha, o tym szamponie. I nie za bardzo mi to pasuje, ponieważ ja no chciałabym, żeby te szampony były um, naturalne. No ale wszystkiego mieć nie można, na razie mam ten um, i będę go po prostu um, zużywać. Weszłam do Rossmanna i chcę Wam pokazać, co kupiłam, bo powiedziałam Wam, że ja, yy, worki na śmieci, <laughs> że ja yy, nie, nie będę polować na te okazje, ponieważ one mnie nie interesują yy, w ogóle, jeśli chodzi o kosmetyki, tylko że chciałabym zapolować na lakiery. I właśnie jedna z Was napisała mi, że teraz są lakiery, a ja byłam święcie przekonana, że jak promocje zaczynają, to najpierw są podkłady, potem są produkty do oczu, a potem szminki i lakiery. Tak zawsze było, prawda? No jeżeli nie, to mnie poprawcie, ale jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna, że tak właśnie było. No ale w każdym razie dowiedziałam się, że dzisiaj są i kupiłam sobie i marzyłam właśnie, marzyłam, no nie marzyłam, ale bardzo lubię takie kolory wiśniowe. No taki, to są taki, taki właśnie kolor wiśni i taki miałam kiedyś z, z Rimmela, ale, ale mi zgęstniał i teraz na jesień to jest taki super, naprawdę super kolor i to też jest ten taki, który ma step jeden i step dwa, że jest lakier żelowy, jak gdyby taki półżelowy, wiecie, jak to teraz są te takie mm, wprowadzane. I z Astora jeszcze nigdy chyba nie miałam lakieru. Albo kiedyś miałam, no nie pamiętam. W każdym razie liczę na to, że będzie, będzie dobry. I kolejny do kolekcji, tym razem taki w odcieniu czterysta dziewięćdziesiąt osiem i to jest taki odcień, wiecie co, to jest taki jasny brąz, troszeczkę można było powiedzieć, że wpada troszeczkę w taki delikatny odcień fioletu, No ale taki bardzo, bardzo delikatny. I tylko te dwa lakiery kupiłam, więc zakupy ubogie. Nic takiego nie zrobiłam w tym Rossmannie, bo, bo też po prostu no nie mam takiej potrzeby, więc moje zakupy na promocję minus czterdzieści dziewięć procent zostały dzisiaj zakończone. Widziałam jeszcze ładny, um, ładny kolor, ładny lakier z L'Oreala, ale on normalnie kosztuje trzydzieści złotych, więc na połowę to piętnaście. I nie kupiłam, bo stwierdziłam, że za drogo, no po co będę, wiecie, wydawać um, tyle kasy, więc tak, idę się przebrać w jakieś tam dresiwo i, i jeszcze obiadu nie będę jadła, więc pewnie poćwiczę. No i tak naprawdę powiem Wam, że siedzę i jestem tak zadowolona, że Wy tak pozytywnie odbieracie te vlogi, że nie mogę przestać się nacieszyć. A jeszcze Wam pokażę, bo wczoraj e, używałam maseczki, którą ostatnio sobie kupiłam. Chyba Wam pokazywałam na Snapie. E, I chciałam powiedzieć, moja buzia jest taka teraz mocno wysuszona, e, mocno taka wrażliwa się zrobiła, no powiem Wam, że no bardzo, bardzo, aż taka czasami mnie szczypie ta buzia, e, potrzebuje mocnego nawilżenia i kupiłam sobie ostatnio dwie nowe maseczki i w tym właśnie tą maseczkę e, uspokajającą. I ona tutaj jest napisane, że delikatnie pielęgnuje zmęczoną i wrażliwą skórę twarzy, usuwa podrażnienia, nawilża, zwiększa funkcje ochronne skóry, przywraca ładny tam ble, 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 e, ładny wygląd twarzy. Zapach ma bardzo ostry, co mnie dziwi, jeśli chodzi o te maseczki z Bani Agafi, bo jest taki niespo-, niespotykany, jeśli chodzi o maseczki. No, taki bardziej bym może coś do włosów w takim zapachu dała. No, zapach ma taki ostry dosyć. Nie wiem czego. Czas coś mi ten zapach przypomina, ale nie wiem, jaki to jest zapach. Więc jeśli chodzi o tą maseczkę na moją e, teraz aktualnie w tym momencie wrażliwą, potrzebującą nawilżenia skóry, zbyt wiele nie, nie zdziałała, bo nie była jakoś taka mega na, nawilżona ta buzia. E, no nie wiem, po prostu nie, nie dała mi tego nawilżenia, tego ukojenia, co właśnie w danym momencie potrzebowałam, więc tutaj tak średnio, jeśli chodzi o tą maseczkę, więc jeżeli macie, to dajcie znać, jak u Was się e, sprawdziła. A ja idę e, jeść, e, nie, nie, nie idę jeść. Ja jestem zakręcona po prostu, ja taka jestem z natury, więc, e, więc pewnie już się do tego przyzwyczailiście. Nie idę jeść, tylko idę ćwiczyć, potem e, idę jeść, a potem się jeszcze do Was odezwę. Ogarnęłam się już um, trochę i w ogóle powinnam e, zdjąć kolczyki, bo jakoś nie wiem, nie lubię chodzić e, po domu w kolczykach, ale to są właśnie te kolczyki, które miałam e, na ślub e, siostry. Nie, nie mówiłam Wam, nie pokazywałam Wam. To właśnie te takie delikatne, one też takie jakby w kształcie łezki są. I w sumie wiecie co, przychodzę do Was, bo, bo chcę się z Wami pożegnać. Jest po piętnastej, ja już zrobiłam wszystko. Zjadłam obiad, pozmywałam naczynia.
I wiecie, co jest najgorsze w, w mieszkaniu w akademiku? To, że ja Wam w ogóle powiem kiedyś, jak, jak funkcjonuje ten mój pokój, jak ogólnie jest w moim akademiku, ale tutaj to po prostu nie chcę teraz akurat w tym vlogu tego zawierać, bo, bo trochę już tego materiału na dzisiaj mam, ale to jest um, złe i takie bardzo, um, bardzo upierdliwe w mieszkaniu w akademiku, jeśli chodzi tutaj o moją sytuację, dlatego że ja mam kuchenkę w pokoju i gdy tylko cokolwiek smażę, mięso, nie daj Boże rybę, to wiecie, jak to śmierdzi w tym pokoju, bo wiesz, wiecie, no w tym pokoju ja śpię, ja mam, ja tak zawsze się śmieję, że mam i kuchnię, i sypialnię, i salon, i po prostu wszystko, cztery w jednym w tym pokoju, więc naprawdę potem wietrzę i czasami wietrzę dosłownie cały dzień, a jeszcze, jeszcze śmierdzi, więc to jest głupie. I dzisiaj chciałam Wam jeszcze powiedzieć, a ten vlog chyba będzie bardzo długo trwał, bo, bo jeszcze mam taką sytuację, chcę Wam opowiedzieć. Mm. Jakiś czas temu, a dokładnie w tamtym roku akademickim, i to chyba było zimą, tak mi się wydaje, ja ogólnie jeżdżę do szkoły na uczelnię tramwajami. I naprawdę mogę powiedzieć, że obsługa w tramwajach, bo tam są jakby, tramwaje są niskopodłogowe, są takie platformy, które musi wyjąć motorniczy, dlatego że jeżeli komukolwiek, kto tą platformę podniósł, a nie jest on motorniczym, coś się stanie, to jak gdyby no, bierze to na swoją odpowiedzialność, a platforma się jak gdyby takim... Jest takie kółeczko po prostu, jak, jak od kapsla, wiecie, jak ciągniecie za, z tym barka, taki kapsel jest, wiecie, na, na palec i tak otwieracie. To tak jest właśnie w tych e, platformach. I tak po prostu było czasem szybciej, że, że, że po prostu ktoś otwierał <clears throat> tą platformę, kto ze mną akurat był, albo czasami nawet ludzie chcą otwierać, bo chcą po prostu pomóc. No ale zawsze mówię nie, nie, bo, bo to musi zrobić po prostu osoba, która prowadzi tramwaj. No i przed tramwajem są takie przyciski, znaczy na tramwaju, ale jak gdyby przed wejściem, obok drzwi są takie przyciski, że wciska się i wtedy na tym, na tym, jak to się mówi, Boże kochane, kokpicie, bo ja to tak nie prowadzę auta ani nic, więc te, te po prostu te wyrażenia są mi obce. Na tym kokpicie wtedy się pojawia światełko, że, że ten przycisk został wciśnięty i że to jest um, przycisk, który jak gdyby wywołuje tą osobę, która, że potrzebuje ktoś tam pomocy, więc, więc tak to jest rozwiązane.
I tak zawsze nam motorniczy mówili, jeżeli myśmy, myśmy jako y, moje koleżanki y, otwierały tę platformę, absolutnie nie ruszajcie panie, bo to my możemy, nie wy, niech wam coś się stanie. No i tak ciągle gadali, gadali. Tutaj jest przycisk, wciskajcie przycisk. No dobrze, tak więc my ten przycisk ciągle wciskamy. I wiecie, co jest najśmieszniejsze, że jak my ten przycisk wciskamy, to oni go nie widzą. Oni po prostu, bo to jest takie małe, małe światełko na kokpicie, że oni go nie widzą. I nie wysiadają, więc trzeba iść do, do po prostu do, do tego pomieszczenia, gdzie siedzi motorniczy, zapukać i powiedzieć, żeby wyszedł. Ale jeżeli tego przycisku nie wciśniemy i od razu któraś z moich koleżanek pójdzie, to motorniczy się burzy, że ten przycisk nie został <laughs> wciśnięty. Więc gdzie to logika jest, nie wiem, ale przechodzę tutaj do, do sytuacji takiej, że był pewien tam jakiś tam dzień, nie pamiętam już co to był za dzień, moja koleżanka poszła do motorniczej, zapukała od razu do tego okienka. Boże, <laughs> powiem Wam, że to był taki szał, ona wyskoczyła, ja nie pamiętam w ogóle, ja byłam w takim szoku, po prostu, że mam do czynienia z taką nieprzyjemną osobą, że ja nie, nie jestem w stanie w ogóle sobie przypomnieć, o co ona tak naprawdę zrobiła awanturę, ale chyba o to, że w ogóle musiała wyjść, tak mi się wydaje. Ona podniosła, ona w ogóle, ona w ogóle chyba przyszła, coś zaczęła krzyczeć przy wszystkich ludziach w ogóle, zrobiła taki raban, wzięła tą platformę, podniosła. Wiecie, to jest, to jest, to nie jest plastik, to jest metalowe, nie wiem, czy to jest metalowe, no nie wiem, z czego, jakiego to tworzywa jest zrobione, ale to też nie jest, to nie jest tak, że, że z tym się nie może nic stać. To jest dla użytku tysiąca <coughs> ludzi <coughs> i o to trzeba dbać. <coughs> Więc ona podniosła tą platformę i rzuciła ją z całych sił o ziemię. To aż po prostu się zatrząsło. Ja z tyłu miałam, wiecie, jak jest przystanek i jak są odgrodzone te barierki takie przy ulicy i nie mogłam dalej się już odsunąć. I po prostu ta platforma przeleciała przed moimi stopami. Z siłą po prostu, ja nie wiem jaką, ale no z siłą ogromną, więc jakby mi to, jakby mi to na te nogi spadło, to ja nie wiem, co by się w ogóle stało. Nie chcę nawet o tym myśleć, no ale mniejsza o to, o tym już nie mówiłam. Ale się zapytałam, czy pani mogłaby tak nie trzaskać tą platformą? Przecież to jest dobro publiczne. A tak więc pani na to odpowiedziała, teraz już nie pamiętam, e, pani odpowiedziała, e, a co pani do tego, albo co panią to obchodzi? I z takim oburzeniem aż krzyczała. Potem ja wjechałam, ludzie w ogóle do niej tam krzyczeli, czy mogłaby pani tak nie rzucać, ale ona była w jakimś amoku, rzuciła tą platformą z powrotem. No powiem Wam, że ja, to mnie się mnie tak zagotowało, że ja myślałam, że nie wytrzymam. Moje koleżanki oczywiście w pełni świadome umysłowo, cały czas ich mózgi w tej sytuacji funkcjonowały, poprosiły panią o numer legitymacji, bo to jest bardzo ważne. Ona na, na prośbę osoby, pasażera, ma prawo okazać się legitymacją, czego nie zrobiła w tamtym momencie i po prostu poszła. Oczywiście my powiedziałyśmy, że zostanie ta sprawa zgłoszona natychmiastowo do, akurat tutaj do Z D T I M-u, czyli do tych przewoźników miejskich i um, pani i tak to miała, um, krótko mówiąc, um, w dupie, więc jechała. I przez tą sytuację, uwierzcie mi, i tutaj nie mówię tak, że, że to jakoś tak um, wyolbrzymiam, ona jechała tak szybko, ona co chwilę się rozpędzała i zatrzymywała, rozpędzała, zatrzymywała. To było, to po prostu było narażenie um, jakichś tam, nie wiem, kilkudziesięciu czy setek, setki może, nie wiem ile tam w tramwaju jeździ osób, pasażerów na niebezpieczeństwo. Naprawdę jechała jak szalona. Oczywiście z powrotem też tą platformą e, trzasnęła na słowa, że, e, że będzie zgłoszone, to w ogóle wiecie, e, nawet nie zwróciła e, uwagi, e, więc oczywiście tą sytuację wtedy zgłosiłam, e, czekałam długo na odpowiedź, e, potem dostałam tę odpowiedź, że e, no jakby pozytywną, ale pani i tak do niczego się e, nie przyznała, w ogóle powiedziała, że taka sytuacja nie miała miejsca. E, no w każdym razie została przeprowadzona z nią rozmowa dyscyplinarna, ale do czego e, w ogóle chcę nawiązać, bo, bo po to Wam to opowiedziałam. Dzisiaj właśnie z tą panią jechałam tramwajem. Po pół, chyba tak pół roku to, pół roku temu to miało miejsce. Coś takiego, to chyba było na zimowym, na zimowym semestrze akademickim poprzedniego roku. I ona dzisiaj właśnie była i moja koleżanka wcisnęła przycisk. Te przyciski zresztą moim zdaniem są troszeczkę no jak gdyby nieprzemyślane, ponieważ jeżeli osoba nie jest w pełni sprawna, bo po to są te przyciski dla osób niepełnosprawnych, to przecież nie zawsze osoby na wózku mają sprawne ręce i potrafią wyciągnąć tą rękę do, do tego przycisku, ale pomijając, pomijając to, wcisnęła ten przycisk i pani e, była taka trochę lekko wkurzona. Ja do końca jej twarzy nie pamiętałam, ja nie przypomniałam sobie, że, że to była ona, e, ale za chwilę gdyby tak przystopowała, e, załagodziła sytuację i powiedziała, no mogłyście panie e, przecież e, pomachać mi, powiedzieć coś takiego, że, że chcecie wejść. No i tak troszeczkę jak gdyby ona chyba mnie poznała, ja nie, nie wiem o co chodziło, ale tak jak gdyby no za chwilę chciała załago- załagodzić to, co chciała zacząć już. Więc wiecie, nie trzaskała platformą i to, ale tak jakoś ja z nią tak, no wiecie, no tak, no nie za bardzo. W każdym razie wtedy była zła, że koleżanka do niej zapukała, a teraz miała za złe, że, że przycisk został wciśnięty, ale powiedziała, że nie został wciśnięty, mi się nic nie pokazało, a przycisk został wciśnięty, ponieważ taka czerwona, czerwone światełka wokół niego się zaświeciły i to znaczy, że został wciśnięty, więc jaka tu logika Nie wiem, ale na pewno rozmowa dyscyplinująca pomogła i moim zdaniem trzeba, trzeba, bo naprawdę tutaj akurat jeśli chodzi o Szczecin, są naprawdę fajni motorniczy, pomagają, nawet znają, zapytają się co u Ciebie. Nawet jak dostałam nowy wózek, to jeden pan motorniczy powiedział: o, ma Pani nowy wózek. <laughs> Tak więc, tak więc tak, ale takie jak właśnie ta pani też się zdarzają i powiem Wam, że bardzo nieprzyjemna sytuacja, aczkolwiek najważniejsze, że pani zrozumiała ten błąd, przynajmniej w stosunku do mnie, bo, bo nie wiem, jak jest do innych pasażerów, ale mam nadzieję, że, że tak samo, że zapamięta sobie po prostu na przyszłość. I taka moje, takie moje krótkie opowiadanie co do tej um, sytuacji. Nigdy Wam o tym nie opowiadałam, ale jakoś tak dzisiaj właśnie, że znowu miałam um, przyjemność jechać z tą panią, to Wam opowie- opowiedziałam o tym. Dajcie znać, czy Wy miałyście takie sytuacje um, odnośnie, wiecie, komunikacji miejskiej, bo różne cyrki się dzieją, naprawdę różne się cyrki dzieją i to jest, um, to jest mało przyjemne. Tak, ja się dzisiaj z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał, że miło spędziliście ze mną czas i tak, ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa, pa!